Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Dzisiaj zapraszam na unboxing edycji specjalnej gry Horizon Forbidden West na konsolę PlayStation pięć. Oczywiście jest jeszcze edycja standardowa, jest jeszcze edycja, dwie edycje kolekcjonerskie z tym takim mamutem. Także, no ale tam już były też kopie gry w formie kodu, tylko też, że to jest trochę takie moim zdaniem zagranie nie za bardzo. A ta wersja w takim tutaj etui, zawierająca oczywiście grę, steelbook i artbook. Także zaraz sobie przejdziemy do rozpakowania. Najpierw folia. Czyli oczywiście jest jeszcze wersja też tej gry na konsolę PlayStation cztery. Jest również free upgrade, jeżeli macie kopię gry właśnie z PlayStation cztery, a gracie na, na P S pięć, także czasami Sony o tym nie mówi, ale warto może właśnie sobie kupić jakby tańszą wersję i zupgrade'ować do P S pięć. A tak tutaj już to jest edycja właśnie. Czyli to jest fajnie zrobione, że to nie jest jak poprzednio było, że to była tylko taka jakby kartonowa wsuwka, tylko to jest tak, jak widzicie tutaj otwierane z góry. Tak, gra od szesnastu lat, oczywiście druga część wielkiego hitu Guerrilla Games, ekskluzywna gra oczywiście na PlayStation pięć i również na czwórkę. Także tak to się wysuwa, otwiera właśnie w ten sposób. To może sobie tu położymy. Także fajnie to zrobione, nie, nie tak, nie tak po taniości, tylko naprawdę to jest porządny, gruby karton. Po prostu samo pudełko też jest jakby elementem, można powiedzieć, kolekcjonerskim. O, możemy coś sobie tam później trzymać. Także za chwilę, bo tutaj jest jakiś kod na cyfrowy soundtrack również. Także tak się prezentuje steelbook. Jak wiecie, ja zbieram steelbooki, także mam już ich kilkadziesiąt. Także ten dołączy do kolekcji, naprawdę fajnie to się prezentuje. Tu co prawda nie ma tytułu, ale, ale, ale mimo wszystko Aloy na głównym planie. No i po otwarciu oczywiście płyta Blu-ray, PlayStation pięć, tutaj tam informacje. I tu też w środku fajny art. Tu co prawda jest jakieś miejsce też jakby na drugą płytę, być może wersja, bym musiał to sprawdzić, być może wersja na PlayStation cztery zajmuje dwie płyty. Yy, ale tu jest art. Także no mógłby być soundtrack oczywiście na płycie razem, razem z grą. No ale jest tylko soundtrack cyfrowy.
Także, także tak się prezentuje ten steelbook. No i drugą rzeczą, oprócz oczywiście samej gry i tego cyfrowego soundtracka, jest, jest właśnie yy, taki mini artbook, ale jak widzicie bardzo dobrze wykonany. To jest Dark Horse, tak, to już oni właśnie robią w takim formacie, fajnie to wygląda na półce. Już mam też kilka artbooków właśnie z tej serii od wydawcy tego, który zajmuje się komiksami, tak, to tu oni opracowali ten artbook. Oczywiście sztywna okładka, papier kredowy, wysoka jakość, bardzo ładne arty ze świata Horizona. Także e, no tutaj być może są jakieś spoilery co do miejscówek, ale to raczej tu widzimy Aloy, bronie, e, same miejsca, e, rasy i tak dalej, miejscówki, koncept arty. No, oczywiście świat zachwyca, bo to wiadomo graficznie jedna z najpiękniejszych gier oczywiście na PlayStation pięć jak do tej pory. Oczywiście recenzji, no omówienia naszego na naszym padlogu to się spodziewajcie, tam nie, niedługo, no na razie też jest Dying Light ogrywany, Dying Light dwa, właśnie ten Horizon teraz będzie i potem oczywiście też Elden Ring, Gran Turismo, także teraz się ogólnie dzieje, na przykład same, same hity tak naprawdę wychodzą. czterdzieści osiem stron, tu mamy nawet numerowane, także bardzo fajny, bardzo ładny artbook. Także, także to by było na tyle. To był unboxing gry Horizon Forbidden West na PlayStation pięć. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych unboxingach i na naszym podcaście. Na razie, cześć.